Halo, halo, e, witam wszystkich, witam Ciebie, Renatko. Jak tam dzisiaj się czujesz, jak zdrówko?
Bardzo dobrze. Jak się nie śmieję, to znaczy, że coś mi dolega.
To, to,
<laughs>
No to dobrze, my się tutaj już pośmialiśmy trochę, ale zaczynamy od razu z konkretami.
No. Tak.
Opowiedz nam troszkę o sobie, kim jesteś, czym się zajmujesz.
No właśnie, poczekaj, ja tylko zg-, zgłośnię. E, witam Ciebie, witam wszystkich słuchaczy, tych, co mnie znają i mniej znają. E, fajnie, że nasze drogi mogły się połączyć raz jeszcze, bo już my się znamy i wiemy, że nie ma przypadków. I cieszę się, Tomasz, że mogę uczestniczyć w Twoim projekcie Wznoszenia Świadomości, więc naprawdę robisz, e, dobrą robotę i cieszę się, że jestem w tym gronie. No i właśnie, kim, kim jestem, żeby tutaj być?
Dzięki śliczne.
<laughs> Nie wiem, <laughs> Tomasz, nie wiem. Nie lubię siebie określać. E, moi klienci mnie określają i osoby, które mnie poznają. E, jakieś przebicie chyba jest w głosie? Jest? Coś mi tam ten...
Ja słyszę dobrze.
Dobra. Okej, coś tam, coś, coś usłyszałam. E, co robię? No, mm, jestem w tym rozwoju osobistym i duchowym. Em, do tej pory pracowałam bardziej osobiście. E, niestety wszechświat albo stety wymógł na mnie, żebym wyszła do szerszego grona ludzi. Tak mi poblokował różne sprawy, że tak mi ten kierunek nadał, że no jestem między innymi tutaj, e, z tobą. E, I co robię? Mm, Zrobiłam, y, wiele szkoleń i, i, i kursów i nauk, em, które są predysponowane dla, dla tego naszego rozwoju. Przede wszystkim jestem facylitatorem totalnej biologii, y, ustawień, em, i wszystkich, wszystkich tych nurtów, które gdzieś tam są obecne dostępnie na rynku. Ale w tej całej swojej pracy zastanawiałam się, gdzie jest moje miejsce, e, jaką wartość daję klientom i co daję, że oni przychodząc do mnie, mm, Em, mogą, em, mogą wynieść dla siebie coś, coś dobrego. Więc, e, można powiedzieć, że dzisiaj służę im, służę też sobie w swoim rozwoju, e, ale to klienci mnie bardziej określają, umiejscowie-, umiejscowiają mnie, e, w tym, co robię, więc dla nich mogę powiedzieć, bo, bo tak mogę to przełożyć, jestem uzdrowicielką dusz, jestem osobą, która zajmuje się, e, wszystkimi trudnymi rzeczami, że gdzie już nic nie może, tam trafiają do mnie. <laughs> Więc jestem od grubych spraw i rzeczywiście tak się czuję. Moja ta natura skorpiona, e, robi robotę, bo tak naprawdę my tylko służymy tym ludziom, my tutaj tak naprawdę nic nie możemy, ale staram się w tej służbie dać z siebie wszystko, ten czysty przekaz, żeby jak najlepiej, em, jak najlepiej było tym ludziom, którzy potrzebują tego wsparcia. Ja często też paradoksalnie mówię, że, mm, że oni przychodzą do mnie usłyszeć siebie. Za pomocą mnie rozmawiają ze sobą. E, więc to było dla mnie takie szczególne odkrycie i ta obecność moja przy nich mm, jest dla nich, y, własną transformacją, tym rozpoznawaniem siebie, bo z czym ja pracuję? Z prawdą i autentycznością. Dzisiaj tego w świecie jest bardzo potrzeba. Długo zastanawiałam się, czym, czym te jakości są, ale to jest ta, to jest to wyrażanie siebie. Miałam odwagę pokazać siebie w tej swojej prawdzie i to, czego się nauczyłam a propos tych moich zdobytych kompetencji, to jest nie tylko wiedza, bo przyszedł taki moment, że ja tą wiedzę włączyłam w siebie, przefiltrowałam przez siebie i to się stało moją jakością, czyli opowiadam, to co opowiadam, ja to przeżyłam na sobie. To jest moja autentyczna treść e, i tym bardziej chyba to się staje autentyczne, bo ja czuję to, o czym, e, mówię. Więc, e, prowadzę tych swoich klientów do ich wewnętrznego spokoju, do ich, do nich samych. I moim takim, em, mm, takim wyznacznikiem czy taką widocznością jest to, że, e, oni pracują o-, nad tym, żeby odzyskać swój pulpit zarządzania sobą, czyli, e, mus-, zauważają poniekąd, że stają się kreatorami swojego życia i w tym momencie jakby patrząc, e, kompleksowo na tym, co robię, to łączę duchowość z materią. Pokazuję jak i pokazuję, jak wdrażać ową wiedzę w codzienność, bo to jest, e, największy problem, e, obecnych czasów, że kiedy, kiedy ludzie do mnie przychodzą i mówią: Renata, ja już wszystko wiem, ale co dalej? Ja już nie chcę się uczyć, bo ja już zdobyłam wszystkie rzeczy świata i więcej, czasami ta wiedza ich blokuje. I ja wtedy pokazuję, jak przejść ten etap właśnie od ja już wiem do tego, jak z tego korzystać.
Mhm.
Taki trochę wstęp.
Super. Super, pięknie, pięknie. No właśnie, wspomniałaś w tym wstępie trochę o swoich przygodach, że to jest oparte też na twoich różnych doświadczeniach, więc jakbyś mogła nam troszkę opowiedzieć, jak zaczęło się u ciebie ta przygoda z duchowością, z całym tym rozwojem, co cię popchnęło w ogóle w takim kierunku?
Wiesz co, ja jestem bardzo połączona ze swoją intuicją. Ja to nazywam taki wewnętrzny rdzeń. Nie wiem, coś, coś całe życie mnie prowadziło. I myślę dzisiaj, że jesteśmy połączeni z takim wyższym aspektem ja, z tym wyższym aspektem nawet siebie, tą większą całością, która gdzieś tam nami nawiguje. Nie, nie będę wchodziła jakby w poziomy rozpoznawania siebie, ale ja od zawsze miałam to poczucie prowadzenia i cokolwiek, cokolwiek się nie wydarzało na zewnątrz, jakie trudne historie mnie dotykały, jakie traumy, co przeżywałam jako dziecko, ja cały czas czułam te prowadzenie i byłam wierna sobie. To jest, myślę, że bardzo istotne dzisiaj, być wiernym sobie, nie zatracać siebie na rzecz czegoś, iść tym swoim nurtem, tą swoją właśnie prawdą. I zawsze zastanawiałam się, jaka ja bym była ta z urodzenia jako dusza, ta czysta, wiesz, bez tego systemu, bez tego, tego co nam włożono, tak, w tę, w tą naszą istotę ludzką, bo duchowa ma, zawiera inne czynniki, więc my to łączymy. Więc zastanawiałam się, jaka ja bym była. I rozpoznawając siebie poprzez właśnie różne nurty, tego, co ty dzisiaj też pokazujesz za pośrednictwem innych prelegentów, można naprawdę dotknąć głęboko siebie i rozpoznać swój stan. I kiedy ja to rozpoznałam, powiedziałam, kurczę, jestem w domu, to jest właśnie to. Ja nie muszę zaprzeczać sobie, ja mogę iść z tym flow i stać się potencjałem dla siebie. I to mnie tak prowadziło od dzieciństwa. Zastanawiam się też, jaka była ta Renata z kiedyś, która nie posiadała tej wiedzy, którą pogłębiałam. Jak wtedy inspirowałam ludzi, jak oni na mnie patrzyli, bo po wielu latach ludzie przychodzą do mnie i mówią, że było coś we mnie takiego, że oni jakby spoglądali na mnie, tak? I, i myślę właśnie, co to jest? To jest te coś ponadczasowego w nas, co nas wyróżnia. I miłe to jest bardzo w odbiorze. Więc ja to miałam od zawsze, chociaż życie mnie mm, potoczyło mnie bardzo materialnie, czyli weszłam w rodzinę, w biznes, jakby w twarde życie. No ale niestety ta moja natura duchowa dała sobie znać yy, i zaczęła się moja przygoda już stricte yy, rozwojowo. No i jestem tutaj do dzisiaj, więc zbieram teraz tego żniwa. I powiem Ci jeszcze, że Ja nie wiedziałam, że wyjdę do, do ludzi, ale to wymogło na mnie, jakby mówię, to tak mnie ukierunkowało, że ja nie miałam wyjścia i w momencie, kiedy kolejny raz osoba poprosiła mnie o sesję, bo ja nie wiedziałam, czego ona ode mnie tak naprawdę chce. Co ja mogę powiedzieć? Przecież już wszystko powiedziałam w tej obecności, w której teraz jestem, tak jak teraz rozmawiamy. Teraz na poziomie energii wszystko się wydarza. Więcej się wydarza niż na poziomie słów. I powiedziałam tak, dobra, niech ta przygoda się rozpocznie. No i, i trwa do dziś.
Mhm. Super. To jest bardzo fajnie, że e, masz to poczucie, że to było u ciebie od zawsze. E, Ja osobiście miałem taki moment, e, co nazywa się tym wybudzeniem, czyli nagle zdałem sobie sprawę, o kurde, co ja robię, co w ogóle jak to? <laughs> I e, to, to był taki moment e, przejściowy. Fajnie, że e, ty miałaś to takie połączenie mm, od zawsze. Em, A też wspomniałaś o tym, że mm, pomagając innym, bazujesz na różnych swoich doświadczeniach. Czy e, też miałaś na przykład tak, że musiałaś się zmierzyć z jakimiś trudnymi sytuacjami w życiu, co dało tobie siłę e, i też tą mądrość z doświadczenia na przyszłość, czy jakby o- zawsze była ta harmonia?
Harmonia była tą samą, samą sobą, tak? Więc ja za bardzo nie oddalałam się od siebie, chociaż ta moja kompletność i pełnia scaliła się gdzieś tak dopiero parę lat temu. I teraz jakby odczuwam skutki tego, tą, tą kompletność, gdzie ja zarządzam swoją rzeczywistością, to jest, wiesz co, to jest tak wspaniały stan, że czasami tego słowami nie, nie obejmiesz, ale to jest te właściwe miejsce sobie, że mm, cokolwiek mi się przydarza, to ja jestem w stanie mm, jakby przewidzieć e, czy zintencjować tą, tą sytuację tak, żeby była ona do, dobra dla mnie z takim wzrostem, ale też dla tego odbiorcy. Więc co miałam? Myślę, że dzisiaj może nie poruszymy tych historii, one są bardzo mocne i to, to mnie bardzo zbudowało. I jednocześnie muszę uchwycić myśl. W tej swojej pracy założyłam taką rzecz, że skoro pracuję z ludźmi, chciałabym wiedzieć, dokąd ja ich mogę zaprowadzić. Bo często mówię tak, że czy jesteś gotowy, gotowa mnie poznać? I co to oznacza? Bo to jest ten stan wibracyjny, kiedy mierzymy się z czymś większym niż my sami. I wiem, że kiedy ludzie mnie poznają, to znaczy, że są w, w takim kluczowym momencie swojego życia i wiem, gdzie oni są, ale też wiem jednocześnie, gdzie ja jestem i w jaki sposób mogę ich wesprzeć. I to było tak, że chciałam poznać, czyli poznawałam różne historie ludzi, a wiesz, że energie się przyciągają i te tematy podobne się przyciągają, więc chciałam rozpoznać, gdzie ich mogę doprowadzić, zaprowadzić, więc postanowiłam sobie, że moje historie, które, które doświadczałam, ja muszę je transformować tak, żeby znalazły swoje zakończenie. Wiesz, bo my pracujemy nad sobą, chcemy coś uwalniać, wybaczać, uzdrawiać, to wszystko jest w takim potencjale, ale co do czego przychodzi, my nie potrafimy się z tym zmierzyć, że na żywo to jest takie trudne. I ja zaczęłam to badać i powiedziałam nie, ja chcę sprawdzić, czy naprawdę istnieje rozwiązanie w wielu tematach, czy my sobie tylko tak filozofujemy, nadajemy intencje, ale tak naprawdę nic się nie wydarza i znowu pracujemy nad sobą i tak bez końca. I dałam temu szansę. I wiesz co, to było tak piękne doświadczenie, że te moje wnioski nie pochodzą z umysłu. To nie jest racjonalizowanie, bo teraz na, na zasadzie wybaczyłam, okej, spaliłam list i jest w porządku, sprawa jest, wiesz, załatwiona, uzdrowiłam mamę i tatę. To jest, <laughs> to jest ucieczkowość, to, to nic nie znaczy. Dla mnie odczucie z głębi serca, z tych trzewi, z tym połączeniem tej, tego umysłu i serca, z tej koherencji, z tej przestrzeni, z aspektu duszy, to tam dopiero się uwalnia. I ja powiem Ci, w tych swoich transformacjach dotknęłam tego aspektu i dostałam więcej niż mogłam się spodziewać. Czyli mamy, jeśli mówimy o traumach, to mamy ofiarę i sprawcę, tak, w tym charakterze, co, jak, jakiekolwiek było zdarzenie. I ja te aspekty tak uwalniałam, że w tym sprawcy e, zobaczyłam jego boskość. I to jest dla mnie najwyższy aspekt e, właśnie tej świadomości i tego duchowego połączenia, że jesteśmy w stanie tego dotknąć i naprawdę cieszyć się życiem. Bo moja historia mogła po, potoczyć się zupełnie inaczej. I ktoś, kto patrzy dzisiaj na mnie, nie uwierzyłby, <laughs> jakich historii doświadczałam. A mimo wszystko tu jestem i naprawdę ja kocham życie. Um, uważam, że żyjemy w tak cudownych czasach, właśnie w tych czasach, już pomijając podnoszenia świadomości, ale w takich czasach rozpoznania siebie, że um, głupotą byłoby um, no nie iść za sobą, nie poznać siebie w tym aspekcie, w którym dane nam było zaistnieć, tak? Bo wiemy, że rodowo, pokoleniowo, wcieleniowo nosimy różne aspekty, ale doszliśmy do takiego poziomu, gdzie mamy teraz ten rozbłysk, tak? Te, tą światłość w sobie i nie ma innego kierunku, jak za tym, jakby za, no musimy za tym pójść, tak? Znaczy powinniśmy, żeby za tego wcielenia jeszcze rozpoznać swój ten miernik swojego stanu bycia, żeby wiedzieć, czym zasilę kolejne wcielenie, wiesz, i to jest takie bogactwo i naprawdę ja wiem, dokąd mogę tych klientów zaprowadzić, widzę ich potencjał. Nie wszyscy z tego skorzystają, to jest jakby naturalna rzecz, ale wiedzą o tym, że to w sobie mają i to, czego ja dotknęłam, to naprawdę myślę, że mogłabym się tym dzielić, bo to jest bardzo, bardzo potrzebne światu, żeby przejść tą, ja nazywałam tak, tak zwaną falę, przejść z tego, z tej przeszłości, z tego marazmu do, do takiego czystego wyzwolenia. Ale to wyzwolenie mówi o tym, że musimy porzucić pewną tożsamość na rzecz nowej tożsamości. To jest ten, ten przesmyk jest najtrudniejszy w tym wszystkim.
Mhm, super. Fajnie się tego wszystkiego słucha. I właśnie, co my więcej możemy usłyszeć podczas Twojej prelekcji na Kongresie Rozwoju Świadomości? Przypominam, że ona będzie dwudziestego piątego kwietnia o godzinie dwudziestej. Co tu się dowiemy?
To jeszcze tak daleko? <laughs> Tak daleko, a jednocześnie już, a jednocześnie już się wydarzyło. Wiesz co, ja kiedyś miałam taką myśl, że, mm, że no, słowa wprowadzają w nas w pewną relację, ale miałam taką myśl, że nie chciałabym nic mówić, żeby poprowadzić sesję czy jakokolwiek jakieś wydarzenie, nie odzywając się wcale. I w tym, w tym, w tej ciszy, tam się, mówię, tyle wydarza, że słowa nie zastąpią tej, tej, tej magii, właśnie tej energii, która wtedy po prostu inicjuje i uaktywnia to, co w nas najpiękniejsze. Jeszcze nie wiem, jaki będzie miała przebieg ta prelekcja, bo doszliśmy razem.
No mam nadzieję, że nie, nie w ciszy, bo będzie też e, czas na pytania i odpowiedzi, <laughs> więc liczę na słowa.
<laughs> Tak, wiesz co, i, i tak, ja myślę, że <laughs> ale zobacz, tak jak rozmawialiśmy przed tutaj live'em, że jesteśmy tego zdania, że e, Że teraz, że teraz to jest ten aspekt e, wydarzania się tej energii, tak, że nie możemy, znaczy ja jestem taką osobą, która pomimo, że się przygotuje, to dla mnie to przygotowanie już jest takie poniekąd martwe, bo to przygotowanie było na tamten aspekt, ale jeżeli kiedy otwiera się przestrzeń i wydarza się teraz, to te myśli zupełnie inaczej się układają, układają się pod tą grupę, do, do, do której będę mówiła. I to jest z jednej strony najpiękniejsze, ale chyba też i najtrudniejsze, bo to leci taki przekaz, wiesz, z teraźniejszości, ten channeling właśnie z tego momentu, nawet w tej rozmowie. Ja tu jakąś kartkę sobie napisałam, a to zupełnie inaczej to wszystko kieruje się. Ale dobra, tak do brzegu. To jest to bycie w sobie, tak? Tam mój temat był, mm, moim konikiem to jest właśnie aspekt zarządzania swoim, odzyskaniem, odzyskanie swojego pulpitu zarządzania.
Mhm.
Czym to jest? Że właśnie kiedy zaabsorbujemy sobie ten, całą tą wiedzę, tą, kiedy przebudzimy tą swoją świadomość, zobaczymy, okej, gdzie ja tutaj jestem, dlaczego tu jestem, zaczniemy, zaczniemy się rozpoznawać, to przychodzi taki moment, że musimy coś z tym zrobić, że musimy przejść do działania. I ja te warianty pokażę, te bycie w sobie, jak zarządzać sobą, jak kontaktować się w tej codzienności, na co zwracać uwagę. To jest takie, to jest ten nasz mechanizm poruszania się po tej naszej codzienności czy rzeczywistości. Więc z jednej strony to, co my zaczerpniemy jako wiedzę, później musimy to przełożyć na funkcjonowanie, żeby stać się tym, tak jak teraz mnie słuchasz, czyli ja mówię z poziomu siebie, biorę przede wszystkim za to odpowiedzialność, bo żeby te aspekty bycie w sobie zaistniało, musimy, musimy mm, e, słowa mi zabrakło, musimy mieć parę aspektów, które musimy wdrożyć w życie, żeby to wszystko zaistniało. Więc musimy mieć parę cech w sobie, które umożliwią nam rozpoznanie siebie. To coś, coś w tym stylu. I myślę, że fajnie, gdyby mój live był właśnie na zasadzie takich pytań i odpowiedzi, bo wtedy płynie ta właśnie autentyczność i ta obecność um, tych energii, które wtedy, wtedy będą, nie?
Mhm. Jasne. E, I serdecznie zapraszamy właśnie i, i na e, Twoją prelekcję, wykład, i na część, w której będzie można zadawać pytania. Serdecznie zapraszamy.
Mhm.
A powiedz nam jeszcze, gdzie można Ciebie znaleźć?
Tak.
Gdyby ktoś chciał korzystać.
Gdzie można znaleźć? No przede wszystkim na mediach społecznościowych, tak, Facebooku, Instagramie, YouTube, ale też e, mam swoją stronę Przystanek Życie e, i tam jest taki swoisty blog, takie historie o mnie, dużo piszę, dużo piszę też przemyśleń, bo lubię e, tworzyć pewnego rodzaju sentencje, więc rozwijam się w tym klimacie i czasami gdzieś tutaj wrzucam siebie na żywo i pokazuję siebie od tej takiej inspirującej strony, więc zachęcam do tej aktywności. Każdy znajdzie coś dla siebie, ale przede wszystkim ważna jest dla mnie właśnie ta obecność i bycie w sobie na takiej, w takiej neutralnej przestrzeni, kiedy możemy wyrazić siebie bez oceny, bez zmieniania, po prostu w tej takiej naturalnej formie, w jakiej obecnie jesteśmy, bo powiem Ci, że dzisiaj jestem fanką tego, że z tego poziomu my już możemy wchodzić w swoje epickie życie, że nie zawsze musimy przepracowywać trudne case'y naszego życia, ale już teraz mamy taki potencjał w sobie, że jesteś we właściwym miejscu i z tego możesz ruszyć. Powiem Ci jeszcze, że mm, zapraszam oczywiście wszystkich na sesję jeden na jeden. Pracuję online z ludźmi z całego świata. Zmieniam teraz trochę formułę swojej pracy, bo oferuję również mentoringi, czyli taką, taką osobistą asystę siebie w życiu, czyli można mnie kolokwialnie mówiąc wynająć na dzień, na godzinę, na tej zasadzie, że spotykamy się w realu i towarzyszę tobie w życiu i jednocześnie obserwując i dam ci pewien audyt na te pytania oczywiście, z którymi do mnie przychodzisz, czyli można powiedzieć, że wdrażamy pewne aspekty transformacji na żywo, bo to jest mój ulubiony case. I często mam klientów, którzy gdzieś tam są po świecie rozsiani i dzwonią do mnie, więc moją domeną jest moja dyspozycyjność też. Dzwonią, ja dosłownie z nimi lecę i usprawniam ich tutaj um, życie, bo tam się coś wydarza trudnego, więc ja im dosłownie towarzyszę, więc wychodzę z taką nową inicjatywą, że mogę również towarzyszyć w takim życiu codziennym, robiąc cokolwiek, co oczywiście uznamy tutaj za, za zadania wpisujące się w ten, no, w, w dany temat realizacji.
Mhm, pięknie. E, dziękuję Tobie ślicznie. E, zapraszamy jeszcze raz na prelekcję. Ja zachęcam do zerknięcia w opis tego live'a.
Zapraszamy.
Tam są linki zarówno do fanpage'a, gdzie będzie na bieżąco właśnie różne informacje, gdzie będzie można oglądać te prelekcje. I zapraszam też na newsletter.
gdzie na bieżąco wszelkie informacje o kongresie, o różnych nowościach, czy też atrakcyjnych ofertach będzie można znaleźć. Także jeszcze raz.
Tak. Ja, ja, ja również zapraszam, bo robisz naprawdę świetną robotę. Tutaj e, znalazłeś, wyłuskałeś najlepszych prelegentów ever i, i to z różnych dziedzin, bo te dziedziny, jak gdzieś przysłuchiwałam, naprawdę są niesamowite. Nie wszystkich tematów dotknęłam, e, ale to jest naprawdę, ile nam przestrzeń daje możliwości rozpoznania siebie. To jest naprawdę cudowne i warto z tego korzystać i warto później wdrażać w życie, od tego wtedy ja jestem, <laughs> żeby wesprzeć. E, więc tak, zapraszam również.
Mhm. Dzięki śliczne. Co jest ważne, to wszystko jest bezpłatne. To są wszystko darmowe treści, do tego jest bezpłatny dostęp. Oczywiście można wspierać organizację kongresu, do czego zachęcam, ale to mamy, słuchajcie, za darmo, więc każdy może skorzystać.
Mm.
Jeszcze raz zapraszam na <laughs> jeszcze raz zapraszam na prelekcję Renaty i widzimy się.
Obowiązkowo.
Do usłyszenia.
Trzymajcie się również, było mi miło. Do zobaczenia.